Zaczynamy nową serię, mam kaszel od razu, mówię, muszę wam przypomnieć. I to jest zrobione w celach humorystycznych, oczywiście, nikogo tu nie chcemy obrażać. To jest nowa seria z Brick Rigs RP, Życie Raźnego. Oczywiście, tutaj musimy tak zrobić. I po 3 latach, jak Bartłomiej Pawłowski rozwalił szkołę, no tutaj się zaczyna właśnie ta opowieść. On gdzieś idzie do autobusu szkolnego, właśnie tam jest. Przybliża swoimi oczami, gałkami ocznymi, gdzie jest autobus, ta. Optifine to się nazywa. Można sobie kupić takie coś do oczów. Oczów. Tak, tak. No i idzie do już autobusu i teraz wchodzi w jego głos. Siemano. Idziemy do autobusu i dzień dobry, dzień dobry, kierowca.
Dobra, dobra.
Usiądziemy sobie tutaj. Niech pan jedzie. Ja się szybko napiję wody. Zrobię wam szybkie ASMR z wody. Dobra, woda. Pijcie wodę. Pamiętajcie, żeby się nawadniać. A my tu robimy, chłopie, ujęcia.
Pamiętaj, że aż mi zapłacisz 5 zł jak zawsze.
No, no, no. Zapłacę, zapłacę. A czemu dzisiaj tak tanio?
Zawsze płacisz 5 zł.
Nie.
Tak.
Zawsze płaciłem 6.
Nie.
Dobra. Jak pan dzionek mija?
Pewnie zapomniałeś. No, normalnie. Póki co to jest normalnie, bo wstałem, zjadłem śniadanie i poszedłem do pracy.
Dobra, dobra. Oczywiście staram się nie kaszleć w mikrofon. Wyjeżdżamy do miasta. Teraz. Dobra, dobra.
Oj.
Co się dzieje?
Przez przypadek. Trochę za daleko pojechałem. Jeszcze jakiś skręt zaraz powinien być. Już minąłem dwa skręty.
Spoko, da pan radę.
Mój kolega kiedyś grał 24/7 w Euro Trucka, więc wiem, jak tutaj się zawracać, bo mi mówił taktyki.
To ja.
Nie.
A. Pamiętajcie, widzowie, o zostawieniu łapki i suba. To jest bardzo ważne. Ej, yo, strike?
Lajki.
To drogie te paliwo.
Dało się to spodziewać. Tak, tak. Dziękuję.
Spoko.
Do widzenia.
Dnia.
Miłego dnia.
Miłego dnia.
Niech Bóg będzie z tobą. No i mi odpowiedział szmaciarz. Dobra, czekam na kolegę teraz. W sensie pójdę się wysikać. Dobra. Musimy podać kwiatki, jak to mówią. Jest takie bardzo modne przysłowie. Ej, yo! Pokażę mu to. Tu jest toaleta. Kurde, co, no, męska, zobaczymy. Kurde, męska zamknięta, musi iść do damskiej jak zawsze. Czemu w damskiej jest pisuar? Czemu w damskiej jest jakiś zadymiarz? Nie wiem. Obstawię go na razie tutaj i się pójdę wsikać. Dobra. Wysikanet, idę tam. Czekasz na niego. Dobra. Siemano! Pa co znalazłem w damskiej?
Siemano. A, jak zawsze, jak ktoś jest damski, to musisz to obszczać.
Nie.
No widzę, że to jest obszczane, ma oko obszczane, zęba.
Trudno, trudno. Dawaj do żaby, bo nie zapłaciłem znowu autobusa w comu. Tak, tak.
On się zaciumka w końcu.
No.
I przestań mówić jak Kasprzak, bo to jest denerwujące.
Nie ma na takiej opcji. A może pójdźmy, bo jakby mi się nogi zmęczyły.
A ty niby jesteś szybszy od młodego Jerzyka.
No bo biegłem, chłopie. Do tutaj. Biegam do autobusu. Chodzi mi.
A większość drogi jechałeś.
Ale biegłem. Dobra. Jest godzina prawie 7. Czekaj, już tam do ciebie dobiec.
No to czekam na ciebie.
Dobra, dawaj do tej żaby.
No.
Dobra. Ej, yo, full wypas. Bananeno, reno. Dobra. Kupię na ciebie tym barka.
Jeden, jeden.
Dobra, dobra, idziemy.
A zapomniałem, że ty taki powolny jesteś.
Robię wyścig.
O, zmęczyłem.
No właśnie. Spokój.
Aha, to był żart.
Zaraz ci zasadzę kopniaka w czoło. Jak ty uciekasz? Aaaa! Dobra, dobra.
Się zmęczyłem.
Tak.
Co było pierwsze?
Tak. No właśnie. Zaraz ci strzelę, chłopie, bo mi wchodzisz pod celownik.
Już się boję.
Patrz, o! Ale się przestraszyłeś.
O, jakie backroomsy, jakie backroomsy.
Dobra. Mi się wydaje, że...
Daj. A gdzieś a ci ze kopniaka.
Pociągnij mi chuja. Iś.
Co to jest?
Gdzie?
Tutaj. Tu gdzie byłeś?
Gdzie tu jest? A.
Tu.
To aż mikrofony Pawłowskiego znowu ją tutaj dali, nie no, jest tacy dziwni.
No to jest szkoła.
Dobra. Chyba pierwsza lekcja to jest... Co to jest? Mycologia jakaś. A, to jest o grzybach. Chyba mamy teraz mycologię.
Ej, jo, co to jest za pomieszczenie? Przez przypadek ja się tak tutaj idę, patrzę, tu jakieś bombki są ładne.
Bo właśnie miałem ci jej pokazać.
Co tu się dzieje?
Ej, yo, what the not, not, not.
Może Pawłowski tymi bombami coś rozsadził?
A możliwe właśnie. Dobra. Gdzie jest ta matematyka? Bo chyba matematykę mamy, nie?
No, poprzestawiali te klasy. Już to nie jest to samo.
Nie. Kurde. Gdzie to gówienko jest?
To jest historia, to nie.
Nie ma tu nic.
Aż się strało, chłopie, godzina prawie 8.
Ja pierdzielę. Ja ci zapomniałem, że my dzisiaj mamy zastępstwo na historii. Chodź.
Dobra, idę. Idę, idę. Dobra, dzięki, że mi powiedziałeś, gdzie jest historia.
No. Tu chodź, tu. Byłeś. Na korytarzu. Tu. Za tobą. Tu jest.
To jest historia?
No.
World history, dobra. Dobra. Czekamy, czekamy.
To ona chyba nie przyjdzie.
Dobra, jest 8. <coughs> Uznałem, że ona tu przyszła. Już jest godzina prawie 9. No i już jest przerwa. Idziemy, dawaj, chodź, chodź, chodź.
A, chodź po te bomby, chodź po te bomby.
Dobra, dobra, dobra. Robimy tą taktykę. Żeby nikt nas nie zauważył.
Zobaczyć, co to jest.
Dobra, co robimy z nim? Bierzemy chyba je i idziemy z nim na dwór, pokombinujemy coś.
No. Ty pierwszy idź.
Dobra, dobra.
Jaka te bomba backflipy wali.
Ja cię kręcę, wybuch! Nie mogę pozwolić, ja muszę uciec. Bo zaraz mnie będzie policja gonić. <coughs> Policja mnie zaraz będzie gonić. Lecę. Chyba w te góry uciekniemy. Bo nie, w sumie nie są aż tak daleko. To jest moje miejsce. Ja teraz to zjem Chocobons. Chocoballs. Ostatnio 3 Chocobonsy mi zostały, kurczę, pieczone. Dobra, dobra. No, lecę jak su. Lecę po su, jak po wygraną, robimy su, jak, tak jak no. Tak, tak. Jeszcze kolejnego Chocobonsa zrobimy ASMR. Dobra, dobra, lądujemy tutaj. Zostałem ogłuszony trochę tą bombą, ale jest git. Ja tutaj trochę postoję. Dobra, dobra. Myślę, że mam zooma w oczach. Popatrzmy, co my tutaj mamy. Zejdę trochę tutaj niżej.
Ej! Ej, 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 ej. Widzę samochód, dobra, lecę po tego Hummera. Dobrze, że grałem ostatnio w Forza Horizon 5 i wiem, jak się robi parkura. Znaczy w Assassin's Creed Origins. No ja mam Xbox One X. Jest, jest. Który okazał się sponsorem. Nie, nie, nie! Nie jestem sponsorem, psych. Dobra, lecimy. Biorę tego Hummera. Oby jest otwarty, sprawdzę. Jest otwarte, dobra, klasa. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Lecę. Ucieczka. Dobra, Estonia to jest. Czy policja? Ty jedzie tam coś. Ja cię kręcę. Ale dobrze, że jadę drugim pasem, złym.
Zatrzymaj się!
Czemu?
Bo widziałem, że ukradłeś ten samochód.
Stał. Znalezione, nie kradzione.
Ale nie był twój. To była podpucha. Oj.
Co była podpucha? Sprawdzić, czy ktoś będzie kradnąć?
Ten Hummer. Ukradł go później policja zatrzymała.
A. Nie wiedziałem.
Sprawdzamy, kto to jest dobrym obywatelem.
Ja na pewno nie. Ho, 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 ho. Ciekawe. To jeszcze mnie aż tak bardzo nie rozwalił.
Stój!
Parkour, chłopczyku. Nie, on też umie parkour. Ja cię kręcę. Dobry zawodowiec się trafił.
Byłem szkolony.
Nie! W szkole na psa byłeś, jak już. Nie no, jadę.
O!
Ja cię kręcę w obie ręce.
Stój!
Nie, no, słup.
Ten co zaraz wybuchnie.
Chuja, bo będę zmuszony strzelać.
Dobra, strzelaj. O kurde, rzeczywiście strzela.
<laughs>
Koła mi już powoli wypadają. Chyba muszę zaraz do domu jechać. A, jeszcze się z nim trochę pobawię. Kurde, strzela tam do mnie. Tymi swoimi ziemniakami. Cześć, to nie jest tak scrap mechanik. Dobra. To jest moje miejsce na ucieczkę. Jednak nie? Kurde, dachu nie mam. Mam Cadillaca teraz. Ten co lata. Kurde, strzela tam do mnie. Jezu, to jest większa akcja niż w Need for Speedzie Heat.
Mówiłem, było ostrzeżenie.
Ja to nie grałem na swoim Xboxie, ta.
Kurde.
Ja mam przebite opony, dobra, to ja jednak wracam. Czego się słyszę policji? Znaczy, na mnie to są plusy, tak? Ale... Dobra, nie wiem, ale wiem, że uciekłem do domu. Dobra. I tak się kończy nasza podróż teraz tutaj. Do tego miejsca. Zadowolony, raźny. Już właśnie to przeżył. I kończymy ten odcinek. Siemano!